Hej, czołem! Dzisiaj krótki wojskowy instruktaż na temat 5 kopnięć, które stosuje się w MMA, w karate, w taekwondo, w kickboxingu, czyli zaczynamy od kopnięcia frontalnego front kick, od kopnięcia bocznego side kick, kopnięcie opadające axe kick, kopnięcia okrężne, czyli low kick, middle kick i high kick na głowę i ostatnie kopnięcie z półobrotu, czyli spinning back kick. Robimy po wojskowemu, czyli pokazuję i objaśniam. Kopnięcie frontalne. Przyjmujemy pozycję walki dla osób praworęcznych, prawonożnych. Jest to lewa pozycja walki, czyli lewa noga z przodu. Uginamy kolana, pięta z tyłu lekko podniesiona, ręce podnosimy do gardy i pierwsze co przy kopnięciu frontalnym, najważniejsze jest to, żeby zacząć kopnięcie od kolana, czyli podnieść najpierw kolano i w końcowym etapie daleko wyprowadzić biodro do przodu i pchnąć przeciwnika, kopnąć w przeponę, w brzuch. Nie ma sensu kopać za wysoko w klatkę piersiową, ponieważ nie przyniesie to oczekiwanego efektu. Lepiej celować w przeponę, w brzuch i wtedy można przeciwnika zatkać, znokautować i nie ma żadnego problemu, czyli w praktyce wygląda to w ten sposób. Można tą nogą po kopnięciu stanąć do przodu i kontynuować natarcie. Można również kopnąć i wrócić do tyłu. Jeżeli trenujemy technikę, kopiemy, wracamy do tyłu, bach, w ten sposób. I ostatnia rzecz przy front kickach. Czym kopiemy? Są różne szkoły. Można kopać tutaj podbiciem. Jest mniejsza powierzchnia uderzająca. Noga sięga dalej. Można też kopać piętą, ale wtedy już nam się ten dystans od przeciwnika skraca. Tutaj jesteśmy na dalszym dystansie. Druga technika kopnięć, czyli side kick. Można to kopać z pozycji walki oczywiście, tylko że daleka jest droga, dłuższa jest droga kopnięcia, bo musimy najpierw kolano podnieść w ten sposób i wypchnąć wtedy nogę do przodu. O, w ten sposób. Końcowa faza wygląda. Lepiej jest ten side kick wykorzystać w momencie, kiedy na przykład po kopnięciu okrężnym, middle kick na przykład, przeciwnik się odsunie, przestrzeliliśmy, wtedy wykonać przejście na nogach I zaatakować tu przeciwnika. Przestrzeliliśmy, przeciwnik uciekł, nie trafiliśmy. I bum, jest wtedy kopnięcie, side kick. W mojej opinii wtedy to jest najskuteczniejsze. Ewentualnie jak przeciwnik gdzieś tam uciekł na bok, to też możemy go z drugiej strony złapać. Trzecie kopnięcie, czyli kopnięcia okrężne, trzy strefy, low kick. No praktycznie nie różni się tylko, to się różni tylko strefami. Za każdym razem jest skręt na nodze, na której stoimy, nogi cały czas ugięte i atakujemy tutaj low kick. Nie ma z tym najmniejszego problemu. Należy zwrócić uwagę na to, żeby wypchnąć biodro daleko w tył i powierzchnia uderzająca to jest końcówka piszczela, śródstopie. Trzeba na to uważać, żeby nie trafić kolanem w kolano przeciwnika lub w łokieć przy kopaniu śródstopiem. Bardzo bolesne, dlatego warto stosować ochraniacze. Mamy low kick, przy middle kicku tak samo. Najpierw wychodzi kolano, biodro wyciągamy daleko do przodu, skręt na nodze, na której stoimy. I tutaj też jest fajne kopnięcie. Należy zwrócić uwagę na to, żeby kopnięcie nie było za wysoko, nie było za nisko, bo w przypadku, gdy kopiemy za nisko, trafimy na kość biodrową. Jeżeli za wysoko, trafimy na łokieć przeciwnika lub na rękę, efektu nie ma. Chodzi nam o to, żeby trafić w tą przestrzeń tu, zaraz pod łokciem. Middle kick warto kopać lewą nogą, ponieważ wtedy jest większe prawdopodobieństwo, że znokautujemy przeciwnika, bo trafimy go w wątrobę. O, tutaj. Bach. I ostatnia wersja kopnięcia okrężnego, czyli high kick. Kopiemy w twarz, w szczękę, nie za wysoko w czaszkę, bo stopa może boleć, gołą stopą jest to bolesne. Raczej staramy się uderzyć w szyję, w szczękę przeciwnika. Tu. O. Można potężniejsze kopnięcie dać, wtedy noga nie wraca, tylko przecinamy oś przeciwnika. Tak to wygląda. Dalej czwarta technika. Kopnięcie opadające, axe kick. Dwie wersje wykonania. Nogę prostą w kolanie podnosimy od strony zewnętrznej. Atakujemy z góry, staramy się tą piętą nie uderzyć czaszki, tylko raczej w nos przeciwnika, w kości policzkowe, żeby to miało jakiś efekt. I druga wersja od strony zewnętrznej, czyli od zewnątrz najpierw Bach. W ten sposób tylko celujemy w nos. Bach. I od zewnątrz to samo z pozycji walki. Bach, siada, siada na nos, na klatkę po padnięciu. To jest axe kick, axe kick. I ostatnia technika kopana, piąta, czyli kopnięcie z półobrotu, nie z półobrotu okrężne, tylko z półobrotu w tył. Bardzo warto to stosować, tą technikę, pół techniki mamy wykonanym przy sidekicku. Sidekick kopnęliśmy, gdzieś tam też nie wszedł, to możemy od razu zaatakować spinning back kick, bo już pół techniki jest wykonanej, ale jeżeli chodzi o spinning back kick, warto kopać nogą prawą. Warto kopać też z miejsca, jest to o wiele trudniejsze. Można kopać po jakiejś technice nożnej, po middle kicku i wtedy kopnąć ten spinning back kick, ale wtedy jest akcentowane. Najlepiej kopnąć od razu z miejsca, centralnie do tyłu, skręcając się na nogach, nogi ugięte w kolanach robimy, skręcamy się na nogach, patrzymy przez prawe ramię i tu jest praktycznie pół techniki już wykonanej. Teraz wystarczy podnieść prawą nogę i uderzyć w, najlepiej celować w wątrobę przeciwnika, mniej więcej tutaj. I cała technika tak to wygląda. Jeszcze raz. O. Noga może pójść oczywiście po tym kopnięciu do przodu. Kontynuujemy atak lub sobie wrócić z powrotem, jeżeli planujemy się bronić, a to była tylko technika zatrzymująca atak przeciwnika. Mam nadzieję, że ten krótki instruktaż Wam się podobał. Jeżeli tak, dajcie łapkę w górę, napiszcie coś miłego w komentarzu, chyba że albo jakieś pytanie, jeżeli macie, napiszcie, co byście chcieli jeszcze zobaczyć. No i subskrybujcie, będziecie na bieżąco z innymi materiałami, nie tylko dotyczącymi samoobrony, walki wręcz, ale również wojska, broni i innymi rzeczami związanymi z militariami. A na dzień dzisiejszy to wszystko, także dzięki, cześć i czołem.